Cześć, mam dla Ciebie ciekawą informację. Ulepszyliśmy proces wystawiania faktur w naszej aplikacji. Dzięki tym zmianom fakturowanie stanie się jeszcze bardziej intuicyjne i dopasowane do Twoich potrzeb. Co nowego? Zespół UI i UX zadbał o odświeżony wygląd interfejsu i usprawnił funkcjonalności. Zmiany, które na pierwszy rzut oka wydają się jedynie estetyczne, w rzeczywistości opierają się na przemyślanym i przetestowanym procesie. Stworzyliśmy go, uwzględniając opinie użytkowników i najwyższe standardy projektowania aplikacji. Oto najważniejsze nowości. Punkt pierwszy. Rozdzielenie cen na VAT i bez VAT. Ceny jednostkowe i całkowite zostały podzielone na VAT i bez VAT. Teraz Twoje faktury są jeszcze bardziej precyzyjne. Każda linia faktury wyraźnie pokazuje cenę zarówno z VAT, jak i bez VAT. W sposób czytelny i zgodny z przepisami. Pole z kwotą całkowitą brutto i netto, czyli z VAT i bez VAT, jest teraz zablokowane do edycji, gdyż wypełniamy fakturę, zaczynając od ceny jednostkowej. Wystawiając fakturę za usługę, wpisz cenę w polu cena jednostkowa bez VAT lub cena jednostkowa z VAT, w zależności od tego, jak umawiasz się z klientem, a następnie wybierz opcję usługa lub sztuki w polu jednostka. Jeżeli wystawiasz faktury z VAT-em przełożonym na odbiorcę, nie ma znaczenia, którego pola użyjesz. Punkt drugi. Dodaliśmy pole do nadawania własnej nazwy zniżki. Każdej zniżce możesz teraz nadać własną nazwę, np. dla stałego klienta lub za szybką zapłatę. Asystent AI pomoże Ci przetłumaczyć tekst zniżki na język klienta, szybko i bez kombinowania. Punkt trzeci. Od teraz możesz dodawać produkty do swojej bazy w trakcie fakturowania. Klikając w ikonkę trzech kropek, możesz zapisać produkt lub usługę do bazy bezpośrednio podczas wystawiania faktury. To oszczędza czas i ułatwia pracę, gdy następnym razem wystawiasz fakturę jeszcze szybciej. Punkt czwarty. Faktury elektroniczne w formacie XML. Podczas wysyłania faktury bezpośrednio z systemu generowany jest teraz także plik w formacie XML, oprócz znanego Ci pliku PDF. Format XML spełnia europejskie standardy obowiązujące od stycznia 25 w Niemczech, a także unijną normę UBL. Dzięki temu, jeśli prowadzisz firmę w Niemczech lub masz tam klientów, możesz mieć pewność, że wystawiasz poprawne faktury. Pliki XML możesz także przyjmować i dodawać do swoich kosztów. Wdrażanie obowiązku faktur elektronicznych będzie postępować stopniowo w innych krajach Unii Europejskiej, dlatego będziesz gotowy na te zmiany. Dla osób zajmujących się księgowością plik XML może ułatwić Ci księgowanie dokumentów, jeżeli Twój program księgowy umożliwia wczytywanie tego formatu. Wystawianie faktur to kluczowa funkcja naszej aplikacji, dlatego właśnie od niej zaczęliśmy zmiany. Zamiast rewolucji stawiamy na ewolucję. W kolejnych tygodniach będziemy stopniowo wprowadzać nowy interfejs w innych częściach aplikacji, abyś miał czas na spokojne zapoznanie się z nowościami. Dziękuję za uwagę i życzę miłego fakturowania.